Halo, halo moje mordeczki, witam was serdecznie. No, postanowiłem tak na szybko wlecieć do was, bo mam bardzo pozytywną informację, w końcu jakąś, dotyczącą Amazonu. Za chwilkę przejdziemy do szczegółów. No, w Mass Newsie numer dziesięć troszeczkę powiało takim pesymizmem, ale nie ma się co dziwić, bo tak długo, pół roku byliśmy bez żadnych informacji. Ale żeby oczywiście was nie zanudzać, nie zanudzać moim bablaniem, mamy tutaj do czynienia z informacją związaną z close beta testami. Będzie to teścik zamknięty pod R N D N A, czyli nie będziemy mogli sobie po prostu nic tam nagrywać, udostępniać informacji osobom postronnym na temat tego, co jest w grze, jak ona wygląda. Tak jak widzicie, tutaj jest napisane, że właśnie Amazon współpracuje ostro podobno z N C Softem, żeby dopieścić tą grę, jeżeli chodzi o odbiorców konsolowych, czyli to, o czym tutaj na tym moim kanale bardzo często mówię. Testy zaczną się dziesiątego kwietnia o godzinie dziesiątej w nocy naszego czasu. Ma, no, jak tutaj widzicie, jest podany czas. Potrwa ten test siedem dni. Tutaj taka ważna informacja, ona jest umieszczona właśnie tutaj. Podam link do oczywiście tego newsa, do strony Amazonu. Tutaj jest hiperłącze, które odnosi nas, przenosi nas od razu do zapisania się do tych testów. Musimy to zrobić przed drugiego kwietnia. czwartego kwietnia otrzymamy oczywiście te osoby, które się zakwalifikują, bo nie wiemy, jaka to będzie pula. Te osoby otrzymają instrukcję, jak po prostu dołączyć do tego testu. No super sprawa, zadowolony jestem, że w końcu coś się ruszyło. No pamiętajmy, że mieli, mieli się wyrobić w pierwszym kwartale, no lekki poślizg wystąpił. Miejmy nadzieję, że premiera ten maj, czerwiec wleci, bo po takich testach, jeżeli one nie będą tam jakoś powiedzmy źle przebiegały, to na pewno pojawi się gierka wcześniej niż w końcem drugiego kwartału, czy tak, tam gdzieś nawet były różne informacje, fake newsy, że w trzecim, czwartym kwartale. No, musimy przyznać, że to wszystko, co ta, ten brak informacji ze strony Amazonu, no skłaniał nas ku, te, ku temu, że po prostu no, przestaliśmy tak naprawdę wierzyć w to wszystko, że w ogóle ziści się premiera na Europie, nawet w tym roku, albo już w tym roku. Tak, tutaj też jest, jest opisana właśnie ta informacja odnośnie tego, że wszystko będzie no, pod klauzulą powiedzmy tajności. Tutaj jest taka, takie lekkie groźby w naszym kierunku odnośnie tego, że jeżeli będziemy upubliczniać, upubliczniać yy, zawartość, którą nam zaserwują w ramach tego closed beta testu drugiego, no to będziemy mieć konsekwencje prawne. No tutaj nie jest to wprost napisane, ale o to chodzi. Także tak jak tu jest napisane, upewnijcie się oczywiście osoby te, które zamierzają grać na Europie, które zamierzają grać w Throne and Liberty, że do tego drugiego kwietnia y, zapiszecie się, żeby nie przespać tego czasu, żebyście mogli sprawdzić grę, czy w ogóle siądzie wam, czy jest sens na nią czekać. No ja na pewno będę grał, to jest stuprocentowo pewne, także już teraz zapraszam was na nasze disco w celu, powiedzmy, zaklepania sobie miejsca w głównej gildii naszej w Legionie Specjalnym. No i chyba tyle. Nie będę tutaj, tak jak mówię, dość tutaj się rozwodził, bo tu jest krótka informacja. Na dniach pewnie uzyskamy szersze info. Ma być jakiś evencik podczas tego closed beta testu. Warto pewnie będzie dołączyć do niego, bo pewnie będziemy mogli zdobyć jakieś nagrody, które później będą oczywiście, no, coś tam dawały, jakieś tytuły, jakiś może kostium, jakiś skin broni, coś pewnie niepowtarzalnego, coś, co nie będziemy mogli za żadne pieniądze kupić. No tak teraz na szybko myślę, że to chyba wszystko. Jak tylko pojawią się kolejne nowe informacje, niezwłocznie wlecę w takiej bardzo krótkiej formule z informacją dla Was, żebyście nie musieli też czekać. Dużo rzeczy może Was ominąć. No tutaj jest kupę czasu do tego drugiego, żeby się zapisać. To jest, no powiedzmy, no, tydzień czasu. Tydzień czasu na to, żeby po prostu podać maila, wyrazić chęci do testowania Throne and Liberty. Także cieszę się ja, myślę, że Wy też się cieszycie. Tak jak mówię jeszcze raz, zapraszam na naszego Discorda, zapraszam do subskrybowania tego kanału, bo będą się pojawiały też treści takie, powiedzmy, bardziej guidy teraz. I oczywiście ta formuła moja, którą tutaj mam, czyli ten taki mass news plus te patchnoty. Mass news będzie na sto procent wypuszczany co tydzień. Co do patchnote'ów, jeżeli tylko będę miał czas, to oczywiście będę omawiał wszystkie zmiany, bo tutaj tylko tak dla przypomnienia podam Wam informację, która też się często pojawiała, ale pamiętajcie, że to Throne and Liberty na Europie, które otrzymamy kiedyś tam w przyszłości, miejmy nadzieję, że w niedalekiej, no takie właśnie sytuacja jak ta dzisiejsza, myślę, że utwierdzą nas w przekonaniu, że jednak będzie ta premiera szybko. Także takie informacje odnośnie nowych update'ów, tych cotygodniowych, będą się pojawiały u mnie na kanale i pamiętajcie, że to, co dostaje Korea, będzie automatycznie wjeżdżało do nas na Europę. Super sprawa, nie będzie tak jak w innych grach, że będziemy musieli oczekiwać na to, żeby po prostu dostać jakąś zawartość, żeby móc cieszyć się grą po jakimś czasie, bo to, to zawsze budziło kontrowersje, to moim zdaniem jest bez sensu czekać, lepiej od razu dostać pełny dostęp i być później na bieżąco z tymi patchami, bo jak pokazują różne tytuły, co z tego, że mieliśmy opóźnienie, jak to wszystko było zmieniane w międzyczasie i to wszystko potem się kiełbasiło, tak mówiąc delikatnie. Także no tyle. Tyle z mojej strony. Jak macie pytania, walcie tutaj w komentarzach, łapki w górę, subujemy. Do zobaczenia w następnym, miejmy nadzieję, tego typu radosnym materiale. Także wajcha, do zobaczenia w niedalekiej przyszłości.
Jeszcze taka na szybko informacja, teraz mi się przypomniało, że to właśnie nie ująłem tego ważnego, że tak powiem, stanu rzeczy, że te closed beta testy będą zarówno dla odbiorców komputerowych, jak i również dla konsolowców. Także ważna sprawa, ważna sprawa, żebyśmy tak samo nie zapominali o nasi, naszych braciach grających na padach, korzystających właśnie z tych konsoli, więc no myślę, że już skoro na tym etapie jesteśmy, że będzie możliwość gry pomiędzy właśnie użytkownikami konsoli, jak i użytkownikami pecetów, no to gra już naprawdę jest, myślę, dobrze dopracowana i że wyskoczy bardzo szybko jak zając czy tam królik z kapelusza. Tak więc no, teraz już chyba jest wszystko zawarte. Jeszcze taki mały, krótki opening na koniec. Jak ktoś chce jeszcze zostać na chwilę, to poproszę o rzucenie okiem. Także na chwilkę się z wami żegnam, chociaż tak naprawdę za chwilę się zobaczymy. A jeszcze taki bonusik powiedzmy, bo skoro już na horyzoncie pojawia się premiera w Europie, to może wlecimy z tym szybkim openingiem moich yy, punchy. O, może się to pomieści wszystko. O Jezus, jaki spam. Weszło wszystko? Weszło wszystko. Teraz jak to sprawdzić, co ja dostałem w ogóle? O nie. Jedna reca, druga reca, trzecia reca, czwarta reca, piąta epicka, nawet ładnie. Także lecimy teraz z kolejną. Muszę przyciąć film, żeby zrobić porządek w tym całym barłogu. No pewnie ciężko będzie mi się, że tak powiem, rozstać z serwerem koreańskim, ale no niestety sytuacja tego wymaga. Zobaczmy, co tu w ogóle może wypaść ciekawego. O, może wypaść coś ciekawszego, widzę. Ajajaj, przydałoby się. Buciki i tak dalej. No jest tego sporo. Dobra, otwieramy. Plus kontrakty. Ładujemy całość, szkoda czasu na... Ładujemy. O, ja to widzę, wy też to widzicie. O, tu można sobie przesunąć, co wypadło. O kurcze, o kurcze pieczone. Super, super, że wypadło. Co prawda teraz to już mi takie będzie mniej potrzebne, ale jednak. O, o, ho, ho, ho. Jeszcze przetestujemy parę rzeczy. I tu są te najnowsze bugi. Jest miejsce, jest miejsce, otwieramy. Czy coś ciekawego? O, niestety kabana. Niestety kabana. Dobra, to jest chyba tyle z openingu. Także już teraz ostateczny koniec. Trzymajcie się ciepło. Bajo.